Drogi naszym sercom księże biskupie, Ojcze Arturze, w imieniu wszystkich wiernych zgromadzonych tu, w tej świątyni i tych, którzy łączą się z nami duchowo, chcieliśmy wyrazić Bogu naszą ogromną wdzięczność za dar Twojego kapłaństwa.
Składamy ten bukiet kwiatów, zapewniając o naszej nieustającej modlitwie w Twojej intencji i bezterminowej wdzięczności. Kochamy Twoje kapłaństwo, kochamy Twoje ojcowskie serce, przez które sami pokochaliśmy Jezusa. Niech Bóg będzie uwielbiony w Twojej posłudze i w naszym życiu. Szczęść Boże.
Radość to jest coś, co już od momentu, kiedy dowiedziałam się o tym, że ksiądz Artur będzie biskupem, to wielka radość wypełniała nasze serce i wdzięczność Panu Bogu za to, że powołał odpowiedniego człowieka na odpowiednie miejsce.
Poznaliśmy się przy okazji pielgrzymki tarnowskiej, bo przez całe moje seminarium chodziłem z pielgrzymką tarnowską, z grupą gorlicką, co prawda wtedy Gorlice jeszcze podlegały pod diecezję tarnowską. Natomiast gdzieś w całym gąszczu ludzi i także w gąszczu osób duchownych ksiądz Artur od razu przybił moją uwagę. Czym? Tym, że był ojcem.
Poznaliśmy się tu w Tarnowie na forum. Ksiądz Artur był bardzo mocno zaangażowany właśnie w organizację tego spotkania, ale też później, co mnie bardzo urzekło, to, że był naprawdę między nami. To nie był ksiądz organizator, który sobie usiadł i patrzył, jak wszystko działa, ale modlił się z nami, spotykał się z nami, spędzał czas, rozmawiał z ludźmi, którzy byli w potrzebie. Także do dzisiaj go tak właśnie kojarzę i dzisiaj patrząc na niego byłem bardzo wzruszony, bo myślę, że Pan Bóg naprawdę wywyższa pokornych, wywyższa tych, którzy mają uniżone serce i ksiądz Artur na pewno taką osobą jest.
Że ksiądz Artur, obecnie ksiądz biskup, był dla nas jak ojciec. Tak naprawdę za każdym razem, kiedy żeśmy z nim rozmawiali, czy prywatnie, czy na rekolekcjach, zawsze był naszym duszpasterzem. To była postać, której się nie da zapomnieć i bardzo wierzymy w to, że razem z nami będzie jeszcze dalej, jako biskup, jako nasz przewodnik duchowy. Bardzo liczymy na to.
To w księdzu biskupie bardzo mocno cenię, że on zawsze był otwarty, zawsze miał czas. Artur wie, co jest ważne i co on potrafi też wybrać, co na chwilę obecną wymaga jego uwagi, jego interwencji, jego modlitwy. Za to jestem mu ogromnie wdzięczny.
My jako wspólnota i parafianie, i wspólnota domowego kościoła i wspomagamy księdza modlitwą i bardzo cieszymy się. Wierzymy, że ksiądz swoją postawą, swoim działaniem, że ksiądz biskup dużo będzie mógł zrobić, a my będziemy tym zapleczem modlitewnym i o tej modlitwie go zapewniamy.
Czego życzyć nowemu księdzu biskupowi?
Żeby zawsze był ojcem.
Żeby był taki, jaki jest, żeby się nie zmieniło nic poza jego obowiązkami i strojem.
Wytrwałości w pracy i dobrych ludzi wokół siebie.
Przede wszystkim życzyć zdrowia, błogosławieństwa Bożego, dużo łask Bożych, opieki Matki Bożej, to co jest mu najbardziej teraz potrzebne i dużo siły, przede wszystkim dużo siły.
No przede wszystkim, żeby szedł za tym, do czego Pan Bóg go powołał, żeby był wytrwały, żeby się nie poddawał, żeby szedł z tą Bożą łaską do tych, do których będzie posłany. No i na pewno, żeby w tym wszystkim pozostał sobą, pozostał pokorny, taki jaki jest i myślę, że to sprawi, że będzie widział naprawdę piękne rzeczy, które Pan Bóg będzie czynił przez jego posługę.
Ja myślę, że umacnianie swojego kapłaństwa na nowej drodze życia. Myślę, że jeżeli będzie kochał ojcowskim sercem tych, których Pan Bóg postawi mu na jego drodze, to będzie chyba najlepsze, co będzie mogło go spotkać. I myślę, że ta droga, ta nowa droga życia będzie go też prowadziła bliżej do Pana Boga, bo myślę, że to też jest ważne.
Nie wiem, czy macie jeszcze chwilę. Dzięki Ci składam, Panie Jezu Chryste, że mnie przyoblekłeś swoją mocą, że uznałeś mnie za godnego wiary, skoro przeznaczyłeś mnie do posługi biskupiej. Królowi wieków, nieśmiertelnemu, niewidzialnemu, Bogu samemu cześć i chwała na wieki wieków. Amen. Nauka to zasługująca na wiarę i godna całkowitego uznania, że Chrystus Jezus przyszedł na świat zbawić grzeszników, spośród których jestem pierwszy. Lecz dostąpiłem miłosierdzia, po to, by we mnie Jezus Chrystus pokazał całą wielkoduszność jako przykład dla tych, którzy w Niego wierzyć będą dla życia wiecznego.
U początku mojej nowej misji proszę o przebaczenie i miłosierdzie. Najpierw naszego Boga, a także was tutaj obecnych oraz każdego, kogo skrzywdziłem, świadomie czy nieświadomie, wobec kogo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem czy zaniedbaniem. Wybaczcie. A teraz dziękuję Bogu mojemu, ilekroć was wspominam, zawsze w każdej modlitwie, zanosząc ją z radością za was wszystkich, z powodu waszego udziału w Ewangelii od pierwszego dnia aż do chwili obecnej. Od pierwszego dnia. Wyciągnij rękę do ubogiego, aby twoje błogosławieństwo było pełne. Chcę zobaczyć dzisiaj sercem i objąć wszystkich spotykanych na drodze mojego 30-letniego posługiwania w kapłaństwie. Dzieci już wyrośnięte, młodych wciąż wymagających, penitentów, samotnych z wyboru i tych, którzy wciąż szukają, małżeństwa pobłogosławione i te z rekolekcyjnych i formacyjnych spotkań, rodziny z wdzięcznymi dziećmi i te z dziećmi, które się pogubiły, czy wybrały inną drogę niż rodzice pragnęli. Chcę zobaczyć małżeństwa tak bardzo pragnące mieć potomstwo i te ze zranionymi sercami, które utraciły dzieci. Widzę odważnych i zdeterminowanych mężczyzn, którzy na wzór świętego Józefa bardziej działają niż mówią, ale i tych, którzy nie ufają już swej męskości i pogubili się w swojej tożsamości. Zachwycam się pięknem duchowym tak wielu kobiet, idących za pragnieniami serca, które podpowiada im Duch Święty, ale i przywołuję te niewiasty, które nie potrafią czy też nie chcą otworzyć się z różnych powodów na Bożą propozycję kobiecości. Chcę zauważyć kobiety i mężczyzn, którzy weszli w tragedię aborcji i tych, którzy odnaleźli w swej rozpaczy łaskę Bożego Miłosierdzia. Chcę dostrzec odważnych rodziców adopcyjnych, dzieci adoptowane i te z domów dziecka, te niekochane i wykorzystane, porzucone i pobite, nierozumiane i wyśmiane. Tak wiele z was już wyrosło, a rany pozostały. Chcę was zobaczyć, którzy czujecie się upokorzeni przez waszą bezdomność, niepełnosprawność i powaleni uzależnieniami. Patrzę dzisiaj na zniewolonych i opętanych, walczących z wielką determinacją o wolność w Chrystusie. Ale i tych dostrzegam, którzy się poddali i nie wierzą już w moc łaski i miłość ludzi. Niektórzy z was są dzisiaj tutaj pośród nas. Dla wszystkich Jezus Chrystus jest dobrą nowiną, najlepszą. Pozwólmy Mu się odnaleźć. Wszystkie dzieci Boże, chcę was przytulić i pobłogosławić.
Nie ociągaj się z odwiedzaniem chorego człowieka, albowiem za to będą cię miłować. Pozdrawiam i proszę o łaskę zdrowia, ufności, wytrwałości dla wszystkich chorych, cierpiących, samotnych, zwłaszcza w tym ekstremalnym okresie, kiedy chory człowiek jest dodatkowo bezradny, ograniczony i zalękniony. Pozdrawiam wszystkich chorych, których odwiedzałem w pierwsze piątki. Modlę się o zbawienie dla zmarłych. Jestem wdzięczny cierpiącym i chorym osobom i świeckim kapłanom, którzy zapewniali mnie o swej modlitwie, ofierze cierpienia oraz innym bezimiennym, którzy to czynią. Pozdrawiam i błogosławię tych, którzy troszczą się i pielęgnują chorych w domu, w szpitalach, w innych placówkach opiekuńczych i w hospicjach, którzy oglądają nas teraz przez media. Trwali oni w nauce apostołów i we wspólnocie, w łamaniu chleba i w modlitwach. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że zaprosiłeś mnie do Kościoła przez chrzest i potwierdzasz to zaproszenie przez inne sakramenty, do konkretnego jego uobecniania się w parafiach i wspólnotach, gdzie dane mi było żyć. Kościoła, który stawał się dla mnie i wielu, jak mawiał święty Jan Paweł II, rodzinnym, braterskim i gościnnym domem. Błogosław Jezu obecnym duszpasterzom oraz parafianom i parafiom, wspólnotom z Limanowej i Mościc, z duszpasterstwa akademickiego Tratwa, gdzie dane mi było posługiwać jako wikariusz, duszpasterz akademicki, a także proboszcz. Błogosław tym, którym dzisiaj tak trudno pozostać w Kościele. A tym, którzy odeszli, daj łaskę powrotu, także dzięki naszej postawie i naszemu nawróceniu. W ostatnich dniach, mówi Bóg, wyleje ducha mego na wszelkie ciało. Będą prorokowali synowie wasi, córki wasze, młodzieńcy wasi, widzenia mieć będą, a starcy sny. Wchodząc dzisiaj głębiej w hierarchiczny wymiar Kościoła, nie chcę zapomnieć i zostawić jego wymiaru charyzmatycznego, który w dużej mierze mnie uformował. Jestem wdzięczny wszystkim świeckim i duchownym liderom i animatorom, także uczestnikom różnych wspólnot i grup, Szkoły Nowej Ewangelizacji Świętego Józefa i Sesa Polska, mężczyzn Świętego Józefa Kursów Alfa, Domowego Kościoła, spotkań małżeńskich, z którymi dane mi było przeżyć dziesiątki rekolekcji, kursów, warsztatów, wydarzeń ewangelizacyjnych w wymiarze charyzmatycznym i sakramentalnym. A nade wszystko być świadkiem wielkiej mocy i miłości Boga, który wzywa Kościół i nas w nim do jedności w różnorodności oraz do objawiania każdemu człowiekowi, że jest kochany i zbawiony, uratowany przez Jezusa Chrystusa. Bo dla was jest obietnica i dla dzieci waszych, i dla wszystkich, którzy są daleko, a których powoła Pan Bóg nasz.
Ci, którzy biegli przed nami, śpią spokojnie, a z ich imion gotuje się niebo, mówi poetka. Jeszcze raz wyrażam Bogu wdzięczność za wszystkich i wszystko, co za mną i za teraz. Proszę za tymi, którzy dają Bogu szansę na Jego istnienie w ich życiu, w życiu innych i w życiu społecznym. Modlę się także za tych, którzy świadomie, wprost czy nie wprost, z uszanowaniem czy też nawet agresywnie odmawiają Bogu i wierzącym miejsca w dialogu i życiu społecznym. Ale proszę przede wszystkim ponownie i wciąż módlcie się za mnie, abym się nie przestraszył i bym nie zgłupiał. Czyli bym był chrześcijaninem i biskupem modlącym się i wierzącym, uczestniczącym w Jezusowym sposobie widzenia, patrzącym oczami Jezusa na każdego z miłością, ale i w ewangelicznej prawdzie. Bym pokornie umiał przyjmować wasze napomnienia, gdy zbłądzę, i bym nie dystansował się od waszego życia i cierpienia, by Bóg kształtował we mnie ojcowskie serce. Dziękuję za dotychczasową modlitwę, także tę przez cały styczeń. Na koniec modlę się słowami apostoła Pawła. Mam właśnie ufność, że ten, który zapoczątkował w was dobre dzieło, dokończy go do dnia Chrystusa Jezusa. Słusznie przecież mogę tak o was myśleć, bo noszę was wszystkich w sercu jako tych, którzy mają udział w mojej łasce. A modlę się o to, aby miłość wasza udoskonaliła się coraz bardziej i bardziej w głębszym poznaniu i wszelkim wyczuciu dla oceny tego, co lepsze, abyście byli czyści i bez zarzutu na dzień Chrystusa, napełnieni plonem sprawiedliwości, nabytym przez Jezusa Chrystusa ku chwale i czci Boga.